Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę Wam skiny, które prawdopodobnie będą w karnecie bojowym na nowy sezon. Również powiem Wam o evencie, no i o najważniejszych kwestiach. Przedstawię Wam skiny, które w 100% praktycznie w większości są potwierdzone przez Epic Games, bo znajdują się w ich konceptach, czyli po prostu w szkicach zwykłych, które są przygotowane już, tylko nie wiadomo jeszcze, czy one na bank będą w karnecie, czy po prostu Epic da jakieś inne, także na pewno warto dzisiaj obejrzeć ten odcinek, bo wiele ciekawych skinów nas czeka, o których praktycznie na 100% nie widzieliście, ale wy widzowie szybko teraz walnijcie subika, łapeczkę w górę i wpiszcie kodzik SayKamstar w sklepie, żeby mnie wspierać i każdy, kto teraz walnął subika, wpisał mój kodzik, niech napisze, którego lajka zostawi w górę, a ja postaram przypiąć się wszystkim serduszka. Twitter w opisie, Insta, Discord, inne te socjale również, więc wbijajcie, a my lecimy z tematem. A więc co wiemy na temat fabuły nowego sezonu i tak naprawdę końcówki tego. Tutaj leakerzy informują, że ma być wojna pomiędzy Imagine Order Fortnite, na tym ma się opierać obecnie fabuła, no i prawdopodobnie będzie to fabuła nowego sezonu. Również warto wspomnieć o tym, że cały sezon ma być promowany jako Reality War, czyli coś po prostu w stylu wojennym. Może to być oczywiście związane z przyszłością i prawdopodobnie tak będzie, no i generalnie zapowiada się dosyć ciekawie i tutaj na potwierdzenie tego możemy powiedzieć, że drille Dr. Slone dalej działają. Jak wiecie, mamy posterunki IO, mamy grotę, więc generalnie ten motyw wojenny w Fortnite jak najbardziej może się sprawdzić. Kolejna sprawa, leakerzy informują, że ma być dostępny nowy pojazd. Nie wiadomo jednak, jak on będzie dostępny, czy będzie on po prostu tylko na przykład na event, czy na przykład będzie on dostępny normalnie w grze, ale ma być to pojazd bojowy, który będzie dostępny z wieżyczką bojową, czyli w skrócie prawdopodobnie jakiś samochód, czy jakiś bardziej opancerzony tutaj auto, które będzie po prostu miało wieżyczkę i będziemy mogli z niego strzelać. Generalnie pamiętajcie, wszystko co mówię w tym filmie są to przecieki z Twittera, no i generalnie warto mieć to na uwadze, bo nie wszystko musi się w 100% sprawdzić, aczkolwiek większość informacji na przełomie nowego sezonu powinna być jak najbardziej potwierdzona. Kolejna sprawa, czyli Brutal. To będzie prawdopodobnie jeden ze skinów karnetu, przynajmniej tak przypuszcza większość leakerów. Dlaczego? Dlatego, że w Fortnite pojawił się w ostatniej aktualizacji skin tego Brutala, którego znajdziemy na grocie, no i akurat on posiada już kilka styli i jest idealnie to przygotowane, tak jakbyśmy mogli go odblokować na przykład za karnet bojowy, czyli po prostu co ileś tam leveli dostawać inny styl kolorystyczny. Generalnie byłaby to oczywiście ciekawa opcja i bardzo możliwe, że Brutal będzie pełnił dużą rolę teraz w Fortnite fabularnie, tak jak kiedyś Midas. A teraz na ekranie widzicie grafikę promującą nowy sezon. Generalnie prawdopodobnie jest to fake, albo może być to fake, aczkolwiek generalnie kiedyś mieliśmy już dużo przypadków, że też ocenialiśmy, przynajmniej ja na przykład oceniałem, że jakaś grafika raczej jest fake'iem, że raczej to jest bait, a na przykład okazywała się prawdą, więc warto zobaczyć, w jakim to może być po prostu stylu. Oficjalnych informacji oczywiście nie ma, ale pamiętajmy, że nikt, nawet żaden leaker tak naprawdę nie może zlikować na poważnie takich ważnych informacji. Najczęściej one wyciekają w jakiejś małej rozdzielczości, w małej jakiejś tam po prostu podpowiedziach, więc nic tutaj nie wykluczamy. Kolejna sprawa, czyli Star Wars. Generalnie dużo leakerów sugeruje, że w nowym sezonie może być Star Wars. I tutaj dlaczego, już Wam oczywiście tłumaczę. Może to być zrobione coś na zasadzie współpracy Marvel DC, Czyli również kiedyś mieliśmy Mandaloriana, czyli również w tym sezonie mógłby się w karnecie na przykład, czy po prostu w motywie gry pojawić na przykład Darth Vader, czy na przykład jakiś inny skin. Dlaczego? Generalnie jak była zapowiedź nowego rozdziału, Donald Mustard miał po prostu mega dużo jakichś figurek ze Star Warsów na filmach, które nagrywał, a zawsze jak Donald coś ma, to znaczy, że po prostu to będzie w Fortnite. Generalnie jeszcze Star Warsów za dużo nie mieliśmy, więc gracze spekulują, że Star Wars jak najbardziej może się pojawić w Fortnite, ale pamiętajmy, że tutaj generalnie mamy kilka firm, które ubiegają się najczęściej o takie współprace, czyli Marvel, DC i ewentualnie Star Wars. I ja tutaj bym jedną z tych trzech firm oczywiście obstawiał na nowy sezon, nie powiem wam dokładnie, która to będzie, ale na pewno coś współpracy na pewno się musi pojawić. I też pamiętajmy, że możemy zdobyć jeszcze ukryty skin, który bardzo możliwe, że właśnie będzie takim skinem ze współpracy. No i naprawdę tutaj potencjał mamy dużo, bo jak widzicie, cały czas te firmy i tak swoje rzeczy do sklepu dodają, więc jest naprawdę ciekawie. A teraz widzicie skiny Reality War i generalnie tutaj ten motyw, o którym mówiłem wam na początku filmu. Większość osób sugeruje, że właśnie w tym motywie będzie nowy sezon, no i tutaj w przypadku tych skinów byłyby one związane na przykład z przyszłością troszkę, no i byłyby w takim motywie bojowym. Tutaj również pamiętajcie, że te rzeczy, które wam teraz pokazuję, są to w większości oficjalne koncepty, czyli takie coś, co po prostu Fortnite najpierw przygotowuje przed wprowadzeniem skina do gry, czyli taki szkic, jak go dokładnie wykonać. I takie rzeczy pochodzą z oficjalnego maila, od którego dostałem od Epic Games w ramach po prostu oceniania skinów. Jeśli być może ktoś też dostał, to po prostu te wszystkie skiny widział. No i to działa w ten sposób, że Fortnite wysyła nam na przykład skiny do oceny, jak nam się podobają, żeby wiedzieć, jakie skiny wprowadzać. Jest tam najczęściej około kilkadziesiąt skinów na praktycznie kilka miesięcy, jak tam można nawet nie na rok. No i te skiny wszystkie potem wchodzą, no, ale one i tak pamiętajmy, że wchodzą dopiero za jakiś czas, więc tutaj nie wiadomo, czy akurat konkretnie skiny będą w karnecie, czy może w sklepie, ale szanse są naprawdę duże. Również tutaj warto wspomnieć o nowym Bambiku, który jest również w ten sposób przedstawiany i jest, jak widzicie, on mega też spójny z tym motywem tego Reality Wars, więc tutaj naprawdę to zaczyna się troszeczkę tak nam potwierdzać. No i motyw naprawdę jest spójny, więc nawet jeśli to ktoś wymyślił, no to miał po prostu mega mocną głowę. Do tego również dochodzi skin Tygrysa, który również mógłby się znaleźć dlatego w karnecie, że po prostu Fortnite lubi czasem wrzucić taki inny troszeczkę skin do karnetu, na przykład teraz pan z kulkami w głowie, czy jakieś tam inne śmieszne skiny, które najczęściej miały miejsce w karnetach. Najczęściej jest tak, że cały karnet jest w miarę poważny, ale jeden skin jakiś tam jest zawsze taki prześmiewczy, jakiś taki zabawny w stylu zwierzaków, na przykład Gdak czy inne takie postacie, więc tutaj Tygrys byłby naprawdę fajny. No i ja oczywiście jakby Tygrys wszedł do Fortnite'a, no to mega się będę cieszył, no bo jak wiecie, moim logo kanału jest Tygrys, więc idealnie mi to po prostu pasuje. Dodatkowo można powiedzieć o tak naprawdę postaci w czerwonych włosach, która ma zawierać dwa style. Tutaj generalnie ten skin również mógłby się znaleźć jak najbardziej w karnecie, bo również jest spójny z tym tak naprawdę motywem Fortnite'owym. No i tutaj dzięki temu, że te skiny są spójne, to po prostu wiemy, że prawdopodobnie taki będzie motyw właśnie tego nowego sezonu, bo nie oszukujmy się, ale kto by przygotował tyle stylów skinów właściwie w jednym motywie. Również oczywiście pan w garniturze, który teraz widzicie na ekranie, też spekuluje się, że może być częścią karnetu jako taki agent. Generalnie Fortnite jakie skiny lubi dawać do karnetu, no bo jak wiecie, na przykład Bambik Jonesy czy inne tego typu rzeczy najczęściej były po prostu jakoś w karnetach, no i to jakoś tam się najczęściej łączy nam z fabułą, więc tutaj musimy poczekać jeszcze na przecieki troszkę fabuły, no ale na pewno zaczyna się robić ciekawie. No i tutaj muszę wam jeszcze powiedzieć o pakiecie tak naprawdę 2.0, który będzie w Fortnite. Tutaj będziemy mieli kilka skinów, no i w skład niego ma wejść właśnie trzy skiny chyba tutaj męskie tak naprawdę, w tym pieseł w bojowym wydaniu, no i oczywiście pan Brutal, tutaj również jest motyw Brutala, no i dzięki temu, że ten skin Brutala nam się pojawia, to dalej potwierdzamy, że tak naprawdę będzie on odgrywał większą rolę, będzie to moim zdaniem, jak wspominałem już, taki Midas 2.0 w Fortnite w nowym sezonie, na pewno jest to ciekawy temat, no i też pamiętajmy, że w Fortnite jeszcze tak naprawdę ten sezon się nie skończył, niedługo powinna być aktualizacja, jak ktoś nie widział, to zapraszam Was do opisu, bo tam znajdziecie wczorajszy materiał, w którym dokładnie omawiałem nową aktualizację i <laughs> będzie tego naprawdę dużo. Generalnie naprawdę teraz Fortnite zaczyna się robić z takich fabularnych rzeczy coraz bardziej ciekawie, z takich przecieków, no i generalnie może gameplayu za dużego teraz nie ma, aczkolwiek takie ciekawostki, jak ktoś się bawi w fabułę, na pewno są ciekawe. Po nowej aktualizacji na bank też ruszą nam mega mocno nowe przedmioty związane właśnie z aktualizacją, czyli być może jakieś drille, zmiany na mapie, ale jeszcze o samym Star Wars, bo chciałbym Wam jeszcze powiedzieć to, że jakiś czas temu w Fortnite leakerzy odkryli, że Fortnite zaktualizował miecze świetlne. Dlaczego o tym mówię? No bo to jest po prostu kolejne potwierdzenie na to, że prawdopodobnie współpraca Star Wars x Fortnite znów się pojawi. Pamiętajmy, że jeśli Fortnite coś aktualizuje, to zawsze praktycznie potem to się pojawia w Fortnite, więc nie zdziwcie się, jak faktycznie czy nowy sezon, czy jakaś aktualizacja będzie związana z Star Warsami, no i konkretną promocją. Dzięki temu mielibyśmy po prostu fajny dostęp do nowych przedmiotów, no i bardzo możliwe, że Fortnite dałby wtedy również po prostu jakieś inne nowe przedmioty związane na przykład ze Star Wars, czy z obecną jakąś tam współpracą, jaka będzie panować. Na pewno jest to też ciekawy temat, no bo kiedyś Star Wars już mieliśmy miecze świetlne jakoś chyba 2-3 lata temu, no i faktycznie gracze w miarę lubili te miecze, no były one po prostu śmieszne, czasem denerwujące, czasem śmieszne, aczkolwiek nie można odmówić Fortnite'owi tego, no że na pewno był to ciekawy temat. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się ten materiał podobał, dużo informacji, mam nadzieję, że wszystko Wam się sprawi nowego sezonu, a Wy pamiętajcie, żeby wbić na inne odcinki, takie jak Samuk Challenge, na przykład Mapa Challenge, albo inne po prostu odcinki z turniejów, bo trochę ostatnio zmieniamy content. Dzięki za uwagę, Insta, Discord, Twitter, TikTok w opisie, SayKamstar, Subik, trzymajcie się, siema!